Okej, dobra, ja wygram sprawę, a bank mimo tego nie zapłaci. Rzeczywiście jakiś czas temu uważaliśmy, że to są instytucje zaufania publicznego. Może dochodzić do takiej sytuacji, że komornik wchodzi na konto banku. Nie przywykliśmy do tego, że komornik może dokonywać zajęć na rachunkach bankowych. I komornik dokonuje zajęcia na koncie banku. Jedną z głównych obiekcji frankowiczów, tych, którzy dzisiaj jeszcze nie poszli do sądu, jest to, że okej, dobra, ja wygram sprawę, a bank mimo tego nie zapłaci. Czy to jest rzeczywiście prawda? Nie. Odpowiedź jest prosta. Mianowicie, jeżeli masz wygraną sprawę, masz tak zwaną klauzulę wykonalności, to bank musi taki wyrok zrealizować. Jeżeli nie zrealizuje, udaje się do komornika i komornik dokonuje zajęcia na koncie banku. Nie przywykliśmy do tego, że komornik może dokonywać zajęć na rachunkach bankowych. Ale rzeczywiście tak jest. Zauważ, tutaj daję Ci kilka przykładów, że do takich zajęć rzeczywiście dochodzi i banki także są windykowane przez komorników. Rzeczywiście jakiś czas temu uważaliśmy, że to są instytucje zaufania publicznego. Czasami z przeoczenia, czasami z celowego działania nie dokonują wypłat, gdyż nie przywykli do tego, nie mają także na tyle rozwiniętego procesu informatyzacji, że często w tym się wszystkim nie łapią. Po prostu banki jeszcze parę lat temu nie były przygotowane do tego, że może dochodzić do takiej sytuacji, że komornik wchodzi na konto banku. Jeżeli masz więcej takich sytuacji w głowie, które blokują cię przed działaniem, zajrzyj koniecznie na webinar o tematyce frankowej, podczas którego powiem ci, jakie są najczęstsze obawy frankowiczów i pokażę ci, że niekoniecznie one są uzasadnione. Także do zobaczenia na webinarze, wpisz się w link poniżej.